Cześć, tutaj Price i dzisiaj można powiedzieć taki vlog. Jak to ja wstaję z rana? No to zaczynamy od łóżka. Idealnie łóżko po prostu tego, który nienawidzi ścielić. Potem do kibla. Tam może zobaczycie. No gdzieś tam kibel jest, nie? O, idealne. GTA 5, kurwa. Mapa. Oczywiście. Tutaj podwórko, przez które dzieci się drą. Tutaj idealne miejsce. Tutaj kabel do telefonu ładowania. Przez laptopa. Tutaj słucham sobie muzyki od Nygmy, polecam. Wejdźcie sobie na jego SoundClouda. Tutaj mam oranżadę. Tutaj dwie butelki. Tam jest piłka, tam tutaj jest plecak z rzeczami na siłownię. Ogólnie tutaj chyba była woda, ale już nie ma. Tutaj może jeszcze wam nie będę pokazywał telewizor, który będzie służył mi za niedługo za
Monitor.
słuchawki, pendrive, portfel. Pokażę. A to nie będzie taki vlog, ale pokazywania pokoju, dobra. Tego nie będę wam pokazywał. Tutaj karta na siłkę. Polecam siłkę. Bardzo dobra. Tutaj jakaś kartka. Tam pieniądze. Dobra. Co tu jeszcze? Tam jest odkurzacz, może zobaczycie. Tutaj zepsuta tuba. Pewnie nie widzicie. Ale może coś tam widzicie. Tutaj jest stara klawiatura z 90 roku. Tam PlayStation 2, PlayStation 3. Co tam jeszcze? Jakieś kartki. Moje kurwa zbiorowisko gier. Na tę konsolę. Dobra, co tu jeszcze? Tutaj gry. Będę musiał to jakoś zmontować. Tutaj misiek, kurwa, tutaj jakiś globus upośledzony. A tam jest skarbonka, ale nie używam jej. Dobra, co tu jest? Ciuchy oczywiście. A tam? Czekajcie, kurwa, panie. Założę. Zobaczycie, jak ja wyglądam.
Prawdziwy Rosjanin. Dobra. Dobra. Idealnie. Tutaj jakieś zabawki, kurwa. To jest pamiątka z Torunia. Tutaj, jeżeli się obciera noga, jak siedzicie zbyt długo przed komputerem sudokrem. Tutaj perfumy, których nie używam zbytnio. Tutaj koledzy miałem oddać, ale on cały czas się o to nie ubiega, więc zostawiłem sobie. Słuchawki zdejmę. A właśnie słuchawki mam od Sony. Z Biedronki. Służą mi już pół roku. Dobra. Krzesło takie. Tutaj jakieś płyty. Tutaj mniej więcej są książki, plecak. Dobra, co jest w tej szafie? Maska przeciwgazowa. Na wszelki wypadek tam jest gdzieś maska. Jakaś tam. Tutaj jakieś płyty. O, pamiętam to. Kiedyś wujek mi to dał i powiedział: korzystaj sobie z tego, nawet dobre jest. No i trochę już zbytnio nie zadziała przez to, ale nawet fajne było. Polecam. A właśnie, a tą maskę kupiłem z filtrem, jeszcze tam workiem, za 15 zł, więc bardzo dobry interes. Co tu jeszcze? Krzesło za 200 koło złotych. Laptop to nawet można było złożyć stacjonarkę z niego za mniej niż 50 zł. Telewizor kosztował gdzieś 600-500 zł. Konsolę PlayStation 2 7 dych. PlayStation 3 dostałem. Co tu jeszcze? Tam nie będę już wam pokazywał. Tutaj lampa. No i chyba tyle. Jeżeli wam się spodobał taki vlog, to zalajkujcie, zasubskrybujcie, skomentujcie. Do zobaczenia. Elo.